Cześć, Aleksandra Wtorczak dla portalu realnews.pl, a wraz ze mną Michał Cichy. Jesteśmy już po Face to Face Prime MMA Show. Witaj.
Witam.
Jak odczucia potem, jak przeprowadziłeś już któryś kolejny Face to Face?
Słuchaj, każdy jest inny, bo za każdym razem są inni goście. Ten na przykład był bardzo szybki. Stifler i Soroko bardzo szybko mówią, szybko konstruują zdania i tak naprawdę trwała zadyma półtorej godziny, a wydaje mi się, że informacji było więcej niż w innych programach, które trwały po 2 godziny, więc no zupełnie inny program. A ogólnie pozytywnie, bo wiesz, i Stiflera lubię, i Soroko też, więc bardzo fajnie.
To ja wrócę jeszcze do tej konferencji, która zdobyła te rekordowe miliony, o których mówiłeś. No faktycznie działo się, jak oglądałam sobie potem powtórki, no to było dużo rzeczy. Co cię najbardziej zaskoczyło wtedy, tam na miejscu?
Wiesz co, no na pewno co mnie zaskoczyło, no cała ta sytuacja w ostatniej części. Ja versus Kapela, kamerzysta rzucający tym szklanką, dziecko na trybunach i tak dalej, i tak dalej. Te interakcje, wiesz, z widzami, bo umówmy się, że my, znaczy ja w ogóle nie miałem udziału przy konstruowaniu, nie wiem, anturażu całej konferencji, czy tego, jak to będzie wyglądać, ale no widząc, jak to wygląda, czyli taki stół i dookoła wszędzie jest widownia, to możemy się domyśleć, że może być interakcja z widownią dość mocno. No i tu mieliśmy chociażby do Pawła Tyburskiego przyszedł trener z Insta, później na pierwszej części już była walka Wiolki z kuzynką Klaudii, więc wiesz, no to jest też coś innego. I to nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że my po prostu się inspirowaliśmy konferencjami z Rosji, dlatego że te konferencje, nie wiem, na EBEB nie widziałaś?
Nie, nie, że z Rosji.
Tak, są konferencje, tam są friki takie po prostu, że tam nawet z widownią się napieprzają. Wiesz, skakują w widownię z buta i tak dalej, jest hardkorowo, ale trzeba zauważyć, że my przed tym filmem zrobiliśmy już taką interakcję, że już byli widzowie, a to, że po prostu niektórzy próbują to wykorzystać, żeby sobie nabić fejmu, to jest inna kwestia. No i to chyba była najdziwniejsze podczas tej konferencji. No i no wiesz, no cało to było istne szaleństwo. Czasami się zastanawiam, czy to nie jest już za dużo, czy nie dochodzimy do końca internetu, no ale jak widać kontrowersja się cały czas sprzedaje, ludzie chcą to oglądać i tego nikt nic nie zmieni. To, że nie będzie tego w internecie, to i tak ktoś to będzie pokazywał.
No i to prawda, Michał. To ja cię zapytam jeszcze o kwestię tego, mówisz o tej Rosji i ja widziałam jakieś opinie internautów, że te dymy były sztuczne. Ja uważam, że tam nie było nic sztucznego z tego, co oglądałam. A ty jakie miałeś wrażenie?
Wiesz co?
Ktoś chciał na siłę, wiesz, coś zrobić, czy nie?
Wiesz co, to trzeba pytać zawodników, bo ja byłem na briefie przed tą konferencją i było powiedziane, że my sobie nie życzymy sztucznych dymów, jeśli wy macie coś do siebie, to to zaakcentujcie. Oczywiście, wiesz, było powiedziane, że ma być ekspresyjnie, ale bez sztuczności. Po prostu. A czy ktoś się układał, czy coś, to jest poza federacją. No nam zależy, żebyśmy byli odbierani jak najlepiej i jak widać W sensie jak najbardziej autentycznie. Jak widać, ludzie odebrali to autentycznie. Ta oglądalność pokazała, że no, wiesz, że się podobało. Jakby to było wszystko sztucznie wyreżyserowane, to nie byłoby tyle chętnych ludzi. To już lepiej sobie trudne sprawy pooglądać, tam są, wiesz, wyreżyserowane dymy.
No tak, to prawda. A czy miałeś takie wrażenie, że kamerzysta, bo on pierwszy raz chyba wybuchł wcześniej na tej pierwszej konferencji, to był taki totalnie spokojny, a tutaj no to rzucanie i tak dalej, jakieś przekleństwa. Czy miałeś wrażenie, że on był pod wpływem alkoholu dosyć mocno? Bo tak Kruszwil sugerował.
No on tak twierdził, ale wiesz, kamerzysta jest też bardzo dobrym aktorem, więc ja tak do końca nie jestem pewny. Jak my mieliśmy zadymę ze sobą, to on też mówił, że jest pod wpływem alkoholu i tak się zachowywał, a później ludzie mu mówili, że na wywiadach już tak się nie zachowywał, że już chyba wytrzeźwiał czy coś. No ciężko tak szybko wytrzeźwieć, więc nie wiem, czy trochę nie gra, czy robi to naprawdę. Trzeba jego zapytać, tak, nie wiem, wiesz, język mu się nie plątał. Zawsze może zwalić na alkohol, że jakieś głupoty robił, bo był pod wpływem alkoholu, to łatwiej. Wiadomo, alkohol to nie jest usprawiedliwienie, ale jakoś ktoś go zrozumie, bo tak naprawdę można powiedzieć te słynne słowa, że dla obrony alkoholu powiem, że na trzeźwo odpieprzałem też dużo.
No tak, <laughs> też tak można powiedzieć. A powiedz mi, Michał, jeżeli właśnie chodzi o kamerzystę, to on z tego, co widziałam na Dniu z zawodnikiem, pokazywał, jak trenuje przez konsolę i właśnie tam ludzie pisali, że jest świetnym aktorem, aktor, aktor, aktor. Czy myślisz, że jak wejdą do oktagonu wraz z Markiem, oni tam będą grać, czy tam będzie się działo naprawdę bardzo dużo?
Wiesz, jak zamykają się drzwi klatki, to się kończy gra, zaczyna się prawdziwe życie. Życie klatkowe oczywiście, bo się nie każde napieprza w klatkach, ale wiesz, no tam już nie będzie sentymentów. I nawet jeśli by chcieli coś odegrać, to się tego nie da, bo publika to... Walki nie da się za dobrze wyreżyserować. Wielu twierdziło, że wcześniej w Polsce takie walki były, no ale to nie wiem, jak oni by to mieli zrobić. To już będzie po prostu walka. Kruszwil widać, że trenuje. Lata, lata był pod kamerzystą, kamerzysta był tą główną postacią tam, mimo że kanał się nazywał Lord Kruszwil, to on tam rządził, więc Kruszwil chce w końcu zejść spod tego pręgierza kamerzysty i wcale się nie dziwię, jakby nawet wygrał, choć wiadomo, kamerzysta jest większy, fizycznie jest silniejszy, jest też starszy, a z wiekiem jednak ta tężyzna fizyczna przychodzi, więc bardzo ciekawi mnie, co tam się wydarzy w walce wieczoru.
Może zobaczymy prawdziwą twarz kamerzysty w końcu i dosłownie, i w przenośni.
Zobaczymy, bo bez maski musi walczyć, więc musimy zobaczyć jego całą twarz, ale on już na Insta pokazuje, więc nie ma problemu.
No tak, to prawda. Jeszcze pytanie, co z Kossakowskim i właśnie z kamerzystą? Czy dojdzie do tej walki? Wiesz już więcej coś na ten temat?
Wiesz co, tam już takie pomieszanie z pogmatwaniem. Wiadomo, że nam odpowiada, że się mówi o tym, ale tam najpierw kamerzysta zgodził się na 200 tysięcy chyba, później na konferencji wymogli na nim, żeby 100 tysięcy wziął za tą walkę. Wiesz, no Nie wiem, jak on myśli, no bo tak naprawdę Kosakowski mocno go zaatakował, jeszcze te teksty o jego dziewczynie, więc tak naprawdę ja już bym nie negocjował jakoś mocno pieniędzy. Jeśli by mi powiedzieli, że maks 100 tysięcy, to bym to wziął właśnie dlatego, że to sprawa honorowa, jeśli ktoś obraził moją kobietę, to wtedy bym wolałbym to właśnie w sposób sportowy, a kamerzysta twierdzi, że jeśli ma za małe pieniądze walczyć, to on woli z nim to załatwić na stacji benzynowej bez świadków. No tak mówił, że na Orlenie wolałby to załatwić, bo tu akurat jest blisko Orlen, więc o to chodziło, ale nie wiem, wiesz, szczerze, najpierw muszą obaj wygrać. A czy tak będzie? Kapela jest bardzo niedoceniana, a może to wygrać, bo trenuje mocno, Kruszwil tak samo. Widzisz, to jest tak, że obaj są faworytami mocnymi i się każdemu wydaje, że oni na pewno wygrają i ta walka dojdzie do skutku. Ale co będzie, jeśli jeden przegra, to już będzie totalnie bez sensu, więc teraz nie powiem i nie wiem tak naprawdę, czy będzie ta walka. Jeśli obaj wygrają i będą chętni, to podejrzewam, że federacja stanie na głowie, żeby do tego doprowadzić.
Jak to obstawiasz, Kasjusz czy Murański?
Wiesz co, mi się wydaje, że jednak mimo wszystko Muran trenował MMA i nie trenował boksu, więc i technicznie Kasjusz jest mocniejszy, no ale Muran ma te takie swoje uderzenia, takie obszerne, sierpowe, tak zwane cepy i podejrzewam, że ma siłę w tych łapach i są też rękawice ósemki, więc to nie będzie problem trafić Kasjusza. Problem może być przez to, że Kasjusz jest bardzo mobilny, dobrze się rusza na nogach.
Kondycja.
Ale wiesz, no on tak naprawdę przychodzi z kanapy, on trenował, no wiesz, tak się śmialiśmy nawet teraz, jak my gadaliśmy o tym, kto poprowadzi tą zadymę, to ja mówię, mówi Kasjusz, nie no panowie, ja nie poprowadzę na pewno, bo ja mam trening, mam tu jeszcze jeden program i tak dalej, no to ja muszę być, cokolwiek, muszę się poruszać chociaż, nie, wiesz, a Murański jest w treningu, więc jakieś szanse widzę Murańskiego, ale raczej Kasjusz wygra.
Jak właśnie oglądałam twoje story, tam było pytanie, jak poznałeś Kasjo i czy dogadujesz się z nim, czy poznałeś go z innej strony niż wcześniej. Odpowiedziałeś, że go nie znałeś wcześniej. Czy teraz możesz powiedzieć, że jakkolwiek go znasz, czy tylko tak zawodowo?
Nie, wiesz co, <clears throat> żeby powiedzieć, że kogoś znam, to musiałbym trochę z nim poprzebywać dłużej. Mieliśmy okazję parę razy porozmawiać i telefonicznie, i na żywo, ale wiesz, no nie piliśmy razem jeszcze, <laughs> czy tak dalej. Dużo można w różnych sytuacjach ludzi poznać, nie wiem, nawet jakichś krytycznych czy coś. Zobaczę, że się ktoś zachowa, życie bardzo dobrze weryfikuje, więc nie mogę powiedzieć, że się jakoś znamy super, ale na razie się bardzo dogadujemy i mamy też tak, że po prostu jak mamy jakieś spotkania w takiej dużej liczbie osób, to widzę, że bardzo często się zgadzamy ze sobą, a wiesz, z Kasem jest też tak, że jakbym się z nim często nie zgadzał, to pewnie byśmy się za dobrze nie dogadywali.
No tak, z tego słynął przynajmniej, ale to też mogło być tylko gra.
Zapytam cię może w takim razie, czy, bo tam napisałeś, że jedna rzecz może wizerunek naprawdę zmienić. Czy to odnosiło się do Kasjusza?
Wiesz co, to się odnosiło akurat, że Kasjo miał dużo takich sytuacji, ale to się też odnosiło do mnie. Bo wiesz, ja zawsze miałem wizerunek takiego, może wiesz, nie okazującego emocji, stypiarza, wiesz, profesjonalista. Wystarczyło, że raz mnie poniosło na konferencji i ludzie zaczęli pisać, że jestem totalnie nieprofesjonalny, że jestem burakiem i tak dalej. Więc wiesz, wystarczy jedna taka sytuacja i zła decyzja i może być totalnie inna opinia o tobie.
Czyli Jaś Kapela wyprowadził cię z równowagi.
No tak, oczywiście, że mnie wyprowadził. Wiesz, no, wiesz, nie chcę już tej sytuacji komentować, bo wiesz, no dobra, to już ostatni raz, umówmy się, bo pisałem na swoim Instagramie, no i teraz też Jaś zadzwonił podczas programu. Zachowałem się nieprofesjonalnie, bo ja jestem moderatorem, wiesz, ja nie jestem po to tam, żeby swoje opinie udzielać, no ale wiadomo, wiesz, jaki jest format konferencji, czasem po prostu ten. On zadał mi pytanie, dlatego że ja udzieliłem wywiadu dla waszej konkurencji i tam powiedziałem, że nie podam mu ręki. I nie powinienem w ogóle w wywiadzie czegoś takiego powiedzieć, dlatego że jestem moderatorem, wiesz, nie powinienem takich rzeczy mówić. I on to skrzętnie później wykorzystywał, wiesz, wrzucał jakieś instastory o mnie, że nie jestem honorowy i tak dalej. Ja to, wiesz, zlewałem, bo wiedziałem, że nie mogę na ten temat nic mówić. Później Kosakowski wrzucił zdjęcie ze mną, to on tam napisał, że mamy obaj wpierdol, co w sumie mnie bardziej rozbawiło niż wkurzyło, no ale już wiedziałem, że coś na konferencji może się zdarzyć. Tylko że zapomina się o tym, że wiesz, konferencja trwała 4 godziny, ja już byłem 3 godziny, wiesz, po takiej ostrej orce intelektualnej, szczególnie po tym, co tam się działo. I ja tak naprawdę już przestałem być czujny i wtedy poszło to pytanie od Jasia i ja po prostu wybuchłem. Może nawet nie, może nie przesadzajmy, że wybuchłem, ale powiedziałem o słowo za dużo i przez to później, wiesz, cały taki mój jakiś wizerunek runął. Tak naprawdę jak patrzyłem na komentarze później, no to wszyscy o tym mówili, że nieprofesjonalne i tak dalej, ale nie było innych do mnie jakichś, wiesz, krytycznych uwag oprócz tego. Czyli tak naprawdę 4 godziny programu i oceniano mnie poprzez pryzmat półtorej minuty.
Nawet nie.
No właśnie, no i wiesz, no nie będę się użalał, tylko po prostu nauczka na przyszłość. Mam nadzieję, że teraz dobrze zareagowałem, bo już wiedziałem albo domyślałem się, bo nie wiedziałem, czy zadzwoni, ale domyślałem się, że będzie dzwonił i zachowałem się, myślę, że tak jak powinienem tym razem.
Tak, jak najbardziej moim zdaniem, jak widziałam ten telefon, ja ogólnie nie mogłam zrozumieć, co Jaś chciał przekazać.
Znaczy ciężko było zrozumieć, bo nie wiem, może połączenie było jakoś słabe.
Możliwe. Ja też widziałam, jeżeli mówisz tutaj o komentarzach, że tylko tego się tyczyły, ja widziałam też, że część mimo wszystko była taka, że propsuje cię, Michał, za to, że wytrzymałeś w tym wszystkim i że zachowałeś zimną krew. I faktycznie można tak powiedzieć.
No wiesz, ale nie, wiesz, że ja jestem taki, że tak jak Zeus rapował w kawałku chyba Hipotermia albo Widnokrąg, że tylko krytyka wżera mi się w krew.
Nie czujesz, że tak było?
Wiesz, ja dostawałem masę wiadomości, wiesz, że spoko Michał, nie przejmuj się i tak dalej. Widziałem też komentarze pozytywne, ale to jest tak jak, wiesz, to nawet jak moja żona oglądała te komentarze, mówi, że ty, no ale co ty mówisz, przecież tu też dużo cię osób popiera. A ja mówię, że ale ja widzę tylko te negatywne, ja nie widzę tych pozytywnych. No i to tak jest, wiesz, to zależy od charakteru, bo tak jak dzwonili do mnie później, wiesz, nie będę mówił kto, bo prywatnie, ale kilku zawodników Prime'u i mówili, wiesz, nie przejmuj się chłopie i tak dalej, ale wiesz, ja nigdy się z takim zjawiskiem nie spotkałem wcześniej. Ja nigdy nie miałem tam jakiś mały hejt, ale jak dostajesz, wiesz, na wiadomości jakieś wyzwiska i tak dalej, nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, nie? To dla mnie było coś nowego, że ktoś mnie, wiesz, taki osoba, której nigdy nie spotkałem, mi pisze, że nie może na mnie patrzeć i tak dalej, i tak dalej. No, było o wiele bardziej obelżywe słowa, ale wiesz, no, coś nowego dla mnie. Bo jak działałem w sporcie samym stricte, no to przecież nigdy czegoś takiego by nie było, ale wiedząc, że się wchodzę w taki świat, o którym nie mam pojęcia, na którym końcu jest złoty wór, powinienem się spodziewać, że do czegoś takiego dojdzie i cieszę się, że to przyszło już teraz, czyli prawie na samym początku, przynajmniej będę miał dużą nauczkę na przyszłość.
To prawda i też uodpornisz się na to wszystko, tak mam nadzieję i tak myślę. Ja ci bardzo dziękuję, Michał, za rozmowę. No i co, widzimy się już niedługo.
Również dziękuję. Pamiętajcie, pay-per-view albo jak chcecie, to się widzimy w Łodzi w Atos Arenie.